We wrocławskiej katedrze podczas kolejnych przedpołudniowych nabożeństw wierni mogli niemal z bliska przyjrzeć się relikwiom świętego Wojciecha. Dzieci świetnie znają historię tego biskupa.
Był pierwszym patronem Polski. Żył jeszcze przed... Urodził się jeszcze przed chrztem Polski. No i Bolesław Chrobry po śmierci, to znaczy Bolesław Chrobry wykupił od pogan ciało świętego Wojciecha.
Biskup Wojciech zginął męczeńską śmiercią z rąk Prusów podczas misji na ich ziemi, której celem miało być nawrócenie. Głowę zabitego zatknięto na palu. Święty Wojciech został zamordowany we wsi Święty Gaj, nieopodal Elbląga.
Jest jakby naszym patronem, także no, myślę, że to tak no, ma dużo znaczenia dla nas, przynajmniej dla
No, przypomina ten jego pielgrzymkę.
Ma to duże znaczenie, wprowadził katolicyzm w Europie.
Chcemy pójść zobaczyć.
Po modlitwie wierni w procesji towarzyszyli wyniesieniu z katedry niewielkiej srebrnej trumny z doczesnymi szczątkami wielkiego męczennika. Tym właśnie samochodem relikwie świętego Wojciecha przewożone będą podczas wędrówki po Dolnym Śląsku. Po Wrocławiu szczątki trafią do Ząbkowic Śląskich, stamtąd do Kłodzka, Nowej Rudy, Dzierżoniowa, Świdnicy, Domasławia i Oleśnicy.